Mija, Mija, wstawaj do szkoły.
O,
Wstawaj.
mi się nie chce.
Chodź, już czas. Chodź. Lili ma zdalny, ma dziś chyba na 12.
To nie fair, Lili nie musi.
To sobie naszykowałaś dzisiaj?
Tak.
O, pięknie będziesz wyglądać. A co to bluzka tylko?
Lili, bo ona ma zdalne nauczanie i tylko zakłada bluzkę.
Ale sprytna.
No już, sama już nie ma.
No to chodź, ubieramy się do szkoły.
Pa, mamo.
Pa, koteczku, buziaczek, pa. Miłego dnia w szkole. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Sprawdzimy najpierw listę. Mija!
Jestem.
Otworzymy zeszyty i będziemy kolorować drzewo.
Dobrze.
A później przykleimy to do zeszytu, dobrze?
Mhm.
Tam macie pokazane kolory i robimy według wzoru. Dryn, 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 dryn.
Dzwonek.
Koniec lekcji. Proszę, wyjmijcie swoje lunchboxy, możecie zjeść drugie śniadanie.
Ciekawe, co mi mama dzisiaj spakowała. Uuu. Może najpierw zjem jogurt. Cześć Zuzia, co robiłaś wczoraj?
A wczoraj przyszłam ze szkoły, odrobiłam lekcję i poszłam z mamą na plac zabaw.
A ja zjadłam obiad, odrobiłam lekcję i co ja tam jeszcze robiłam? Rysowałam. A ty jeszcze co robiłaś?
A ja wróciłam z placu zabaw i już siedziałam w domu, musiałam odrabiać lekcje.
To ty nie odrobiłaś całych lekcji?
Nie.
To chodź, może sobie kupimy do automatu coś.
Świetny pomysł, a na co masz ochotę?
Na Alaski.
Lili, wstawaj, już 10:00. O 11:00 masz lekcję.
Można z 10:30 wstać.
No chodź, wstawaj, śniadanie trzeba zjeść, chodź.
Okej.
Mija już zaraz wraca do domu, a ty dopiero wstajesz.
A to jest niesprawiedliwe.
Dlaczego?
No bo ona będzie się bawiła na dworzu z pieskami.
Ty na dworek przed dom też możesz iść, tak się, że się nie martw.
Ale ona się będzie bawiła z pieskami, a ja będę siedziała na lekcji.
Ach, to prawda. Dryn, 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 dryn.
Zuzia, chodź, przerwa się skończyła.
Już biegnę!
Jesteśmy.
Proszę złożyć lunchboxy.
Zuzia, a wiesz, że moja siostra ma kwarantannę i musi cały czas siedzieć w domu aż 10 dni, a my możemy sobie wychodzić.
Przez 10 dni ani razu na dwór? Nie może wyjść?
Tak. Nie, nawet na swoje zajęcia. I mówi, nuda, mogę wyjść, nuda, mogę wyjść.
O Jezu, ale ma źle.
No, bardzo.
Niefajna ta kwarantanna.
A, tylko bluzkę sobie zakładam. Nawet fryzury nie robię. Po co mi fryzura? Przecież nie jestem na kamerce.
Lili, lekcje! Pani dzwoni!
Uuu. O nie, czytanie! A nie mam kierownika. Tak, jestem. A, teraz ja. Z dębu strząsam Pani mówi, że źle. Proszę pani, bo ja się zagapiłam, nie wiem, gdzie my skończyliśmy. W barwnych liściach czerwonych i złotych. Uff, udało się. Mogę dalej dyskotkę.
Dryn, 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 dryn.
Wreszcie koniec lekcji. Mogę iść do domu. Chodź, Zuzia, to sobie kupimy jeszcze ostatnią Alaskę.
Jezu, ja już zjadłem dzisiaj 3, chyba nie mogę więcej.
Chodź, dostałam kieszonkowe.
No dobra, namówiłaś mnie.
Mamo, znowu mnie wyrzuciło. Jak mam tu się połączyć?
Pokaż. Patrz, zawsze w czat i na czacie jest rozpocznij lekcję.
Mhm.
Ojejku, ale tu nie ma, to przez kalendarz trzeba wejść. Poczekaj, poczekaj, a gdzie jest kalendarz?
Mamo, jestem. Było super w szkole.
Ojejku, ale się cieszę. Daj, pomogę ci. Rozbieraj się, fajnie. Dużo masz lekcji do domu?
Nie.
Mało?
Mało.
To zaraz poodrabiamy, zjesz zupkę, poodrabiamy i idziemy na zajęcia.
Okej.
O, lekcje są. Dobra, dodaj się szybko. Tylko nie działa mikrofon. Szybko słuchawki podłącz. Podłącz słuchawki.
Pani sprawdza listę. Dobrze, że jestem ostatnia.
Ostatnia na liście jesteś?
Przedostatnia. Dzień dobry. Jestem. Teraz sprawdzamy pracę domową. This is a notebook. These are scissors. This is a glue. A, koniec. Już nie odpowiadam. Lekcje zdalne są super. Fajnie jest na kwarantannie.
Lili, ale to dopiero poniedziałek.
Nie.
Na kwarantannie będziesz 10 dni.
O nie. A co z baletem?
Nie idziesz na balet.
Jak to? Przecież mamy układ.
Nie możesz iść na balet.
Mama, jak to?
I na angielski nie możesz iść.
Jak ty przeżyję? Tak, proszę pani, jestem, jestem. Dobrze. O nie zrobiłem pracy domowej.
Jak to?
Tak to.
To dawaj szybko zrobimy.
To ja muszę napisać.
Dawaj długopis. To pierwsze?
Tak. Naprawdę są fajne te lekcje zdalne.
Odrobiłam.
No. Czy odrobiłaś pracę domową? Tak, proszę pani, odrobiłam. To powiedz wyrazy. Ogórek, jaskółka, wróbel, tchórz, przepiórka, sójka, źródło, żółty, wiewiórka. Proszę pani, kiedy jest przerwa? Za 30 minut? Ale mam taką moją. Tata, daj jakiś żel. 25, 30. Ja to wszystko wiem. Tata, ile to jest 7 razy 8? 56. Uff.
Wyłącz dźwięk, bo wszystko słychać.
Hejka Lili, było fajnie w szkole.
Co robiliście?
Zjadłam, a na przerwie zjadłam z Zuzią 4 aż Alaski.
Ile?
4. A na lekcji było super, bo kolorowaliśmy drzewo takie i wklejaliśmy do zeszytu.
Ale to jest niesprawiedliwe. Czemu ja mam liczenie, a ona ma kolorowankę?
Tak jest w pierwszej klasie.
I pani powiedziała, że idziemy do kina.
Kina? Ale mamy klasówkę z angielskiego.
No. No Lili, a ty co robiłaś?
No jak to co? No siedziałam w domu. Byłam na ogrodzie wprowadzić ślimaki.
Ktoś do ciebie tam.
Co? Jutro mam lekcję o 7:30. Ha, ha, ha. Ja już wolę być w szkole. Miałam wstawać tak późno sobie o 10:00.
Masz pecha.
Jeczka, pakuj się na gimnastykę.
Okej.
A ja idę na gimnastykę?
Nie, Lili, niestety, nie idziesz.
Pierwsze zrobione.
No dlaczego?
Bo masz kwarantannę i nie możesz wychodzić z domu.
Ja też sobie zrobię gwiazdę.
Mała rozgrzewka.
I idziemy jeszcze na plac zabaw.
Okej, chodź.
A ja to co?
No ty nie możesz, masz kwarantannę.
Ale na plac zabaw nie mogę.
Nie fajna kwarantanna.
Want you to show me how to get to know someone like you, someone like you.
Ja sobie w domu poćwiczę.
I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us. Something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's different.
Nie chcę mi się już ćwiczyć w domu. Poszłabym na gimnastykę. Mama, no zrób coś. Ja już nie chcę być na kwarantannie. Ja chcę normalnie wychodzić na plac zabaw, na gimnastykę, na balet, nawet na angielski mogłabym iść. Kochani, ja właśnie ostatnio byłam na kwarantannie i tak wyglądały moje dni.
A ja chodziłam do szkoły i było super. Zdecydowanie lepiej jest chodzić do szkoły.
No, kochani, jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie.
MammyDoriska, pa pa!
Pa, pa!
Nagrałaś?
Udało się!
No.
Fajnie, że my możemy chodzić do szkoły.
No.
Jezu, jaki ma głosik.
Cicho!
Okej. Taka twarda ta kanapka.
Tata, Didi.
Naprawdę są fajne te lekcje. Dobra, mama.
Zdalne.
Naprawdę są te... Naprawdę.
O, już się popłakałam.
Byłam na ogrodzie wprowadzić ślimaki.
Albo dobra.
I feel my heartbeat. Let us feel, let us feel we're not alone.